Witam Was, Janek Gliński, kolejny odcinek. Zeszłym razem zajmowaliśmy się trawieniem, no a teraz po dobrym trawieniu dobry sen. Także wiele pytań jest zadawanych, no jak spać lepiej? No, bezsenność stała się w ogóle zmorą, chorobą cywilizacyjną, z której wynika też wiele chorób cywilizacyjnych, ponieważ sen, dobry sen, no, jest kapitalny, nie muszę nikogo chyba przekonywać, te funkcje regeneracyjne, jeżeli się nie wysypiamy. Mamy problemy z energią, mamy problemy z koncentracją, jesteśmy zmęczeni, problemy z zapamiętywaniem, a również działa rzecz jasna na przyspieszenie procesu starzenia różnego typu i organów, i po prostu całościowego. Także dobry sen nie znaczy do końca długi sen, ale dobry sen, w którym po prostu nasz organizm się regeneruje, jest niesamowicie istotny i chyba nikogo nie muszę tutaj przekonywać. Jak patrzy się na to, częściowo też medycyna chińska. No, dobry sen są w zasadzie trzy główne organy, jest serce, wątroba i nerki, pisane z dużej litery, czyli są te funkcje, które najczęściej są e, wymieniane jako, że ich funkcjonowanie, zakłócenie ich funkcjonowania powoduje również problemy ze snem. I z takim organem, który najbardziej jest odpowiedzialny chyba, zwłaszcza jeśli chodzi o te różne choroby cywilizacyjne, to jest właśnie serce. Serce pisane z dużej litery, serce, które jest nadpobudliwe, serce, które powoduje, że mamy natłok myśli, z którymi nie możemy sobie poradzić. Jak uspokoić to serce, jak odenergetyzować nasze serce, a z nadmiaru właśnie i emocji, z nadmiaru tej energii, właśnie po to są potrzebne ćwiczenia, które odbierają, jak to się mówi, ogień z serca. I tak jak jedna, jeden z kawałków brokatu mówi, właśnie usuwanie nadmiaru ognia z serca. Także temu będzie poświęcony nasz odcinek, ćwiczenia na uspokojenie naszego serca, bo wtedy, jeżeli będziemy tu mieli serce bardziej spokojne, mówię znowu to serce pisane z dużej litery, na pewno będziemy spali lepiej. Także serdecznie zapraszam Was na ten odcinek.